W zadaniu siódmym mamy narysować trójkąt prostokątny, o którym wiemy, że jego boki zawierają się w tych trzech prostych. Czyli najpierw te proste musimy zaznaczyć w układzie współrzędnych. Zatem jeżeli chodzi o prostą K, w miejsce x najpierw podstawmy zero, mamy punkt zero, dwa tutaj, a następnie podstawmy no na przykład jedynkę, dwa razy jeden to dwa, dwa plus dwa to cztery, czyli mamy punkt o współrzędnych jeden, cztery tutaj, no i kilka dodatkowych punktów, także możemy sobie zaznaczyć w ten sposób, no i tutaj po drugiej stronie także, tak żeby później te proste nam się przecięły. Dobra, no to łączymy i mamy wykres prostej K. To samo zróbmy z prostą L, czyli pierwszy punkt ma współrzędne zero, minus trzy, czyli tutaj. Następnie podstawmy czwórkę w miejsce x, czyli trzy odjąć trzy to będzie zero, czyli mamy punkt cztery, zero tutaj. No i jeszcze może dwa punkty, czyli z tego punktu, żeby dojść do tego, musimy przesunąć się o cztery jednostki w prawo i trzy do góry, czyli tu też cztery jednostki w prawo, trzy do góry. A tutaj poruszamy się o cztery jednostki w lewo, czyli oczywiście trzy jednostki do dołu. Zobaczcie, i tu mamy pierwszy punkt przecięcia, czyli to będzie pierwszy wierzchołek naszego trójkąta. To będzie prosta L. No i mamy jeszcze prostą M, czyli musimy sobie na przykład, może zapiszmy na razie, będzie nam prościej, jeżeli zapiszemy wzór na tą prostą w ten sposób, że ten ułamek zamienimy na niewłaściwy. Czyli tutaj mamy szesnaście trzecich. No i teraz podstawmy w miejsce x na przykład jedynkę. Czyli minus cztery trzecie razy jeden to minus cztery trzecie, plus szesnaście trzecich to dwanaście trzecich, czyli cztery. No i może jeszcze w miejsce x podstawmy także czwórkę. Minus cztery trzecie razy cztery to minus szesnaście trzecich, plus szesnaście trzecich to zero. No i punkt jeden, cztery, raz, dwa, trzy, cztery tutaj. I punkt cztery, zero mamy w tym miejscu, więc w sumie te dwa punkty, zobaczcie, nam wystarczą, bo już tutaj powstaje nam ten szukany trójkąt. Przedłużymy, bo oczywiście to będzie prosta, która tutaj sobie gdzieś dalej będzie biegła. No i teraz zaznaczmy trójkąt, który nas interesuje, czyli on wygląda w sposób, zobaczcie, następujący. No i my mamy odczytać wierzchołki tego trójkąta, współrzędne wierzchołków, czyli punkt A ma współrzędne raz, dwa, trzy, minus cztery i minus sześć. Jeżeli chodzi o punkt B, to ma on współrzędne cztery, zero, a punkt C ma współrzędne jeden oraz cztery.
Natomiast oczywiście mam tutaj jeszcze drugą część zadania, ponieważ mamy dodatkowo wyznaczyć współrzędne spodka wysokości opuszczonej z wierzchołka kąta prostego. Czyli ja sobie tutaj narysowałam jakiś dowolny trójkąt prostokątny i którego punktu my będziemy szukali. Czyli rysujemy sobie wysokość i nas interesuje ten punkt, który znajduje się tutaj. Czyli przede wszystkim my wiemy, że wysokość spada zawsze pod kątem prostym. Czyli możemy powiedzieć, że ta prosta, jeżeli to sobie przedłużymy, że ta prosta będzie prostopadła do tej prostej, którą mamy tutaj. No to teraz narysujmy sobie. Tu mamy kąt prosty, czyli no plus minus ta wysokość będzie leciała jakoś w ten sposób. Czyli tutaj wtedy mamy kąt prosty i wiemy, że ta prosta, w której zawarta jest wysokość trójkąta, jest prostopadła do tej prostej, a ta prosta to nic innego jak prosta K. Czyli jeżeli mamy prostą K o wzorze y równa się dwa x plus dwa, to żeby kolejna prosta była do niej prostopadła, to musi spełniać taki warunek, ponieważ dwie proste są prostopadłe, gdy iloczyn ich współczynników kierunkowych jest równy minus jeden. Współczynnik kierunkowy tej pierwszej prostej, czyli tej prostej K wynosi dwa, czyli podstawmy dwa razy a dwa równa się minus jeden, obie strony dzielimy przez dwa, czyli a dwa równa się minus jedna druga. Czyli to oznacza, że równanie tej prostej wygląda na razie w ten sposób, że mamy y równa się minus jedna druga x plus jakieś b, no i jeszcze tego b nie znamy. No ale jak to b policzyć? Jeszcze na chwilkę wróćmy do tego rysunku. Oprócz, co wiemy może o tej, o tej prostej, którą tutaj sobie zaznaczyłam, w której zawarta jest wysokość. Otóż, oprócz tego, że wiemy, że ta prosta musi być do tej prostopadła, to jeszcze znamy jeden punkt, który do tej prostej należy. No nie znamy tego punktu, no bo tego punktu szukamy, może go sobie oznaczmy literką D, ale znamy współrzędne tego punktu, no bo to będzie nic innego jak punkt B. Czyli teraz, jeżeli w miejsce x podstawimy czwórkę, a w miejsce y zero do tego wzoru, to naszą jedyną niewiadomą będzie b i spokojnie wyznaczymy sobie równanie tej prostej. Czyli teraz tak, podstawiamy pod y zero równa się minus jedna druga razy x, czyli razy cztery, czyli cztery pierwsze, dodać b. No to mamy tak, skracamy sobie, czyli mamy minus dwa plus b, zatem b jest równe dwa. Czyli możemy teraz podać całkowite równanie tej prostej. Może to b sobie zmaszmy, czyli tu będzie dodać dwa, tak, bo tyle jest równe b, czyli zamiast tego zapiszemy sobie dwójkę. No i czego my chcemy, co my chcemy znaleźć? Nas interesują współrzędne tego punktu. A zauważcie, że punkt D leży na przecięciu dwóch prostych, czyli na przecięciu prostej K oraz na przecięciu tej prostej, w której zawiera się wysokość. Tak, mamy tą prostą, tą prostą, no i na przecięciu mamy punkt D, czyli możemy na przykład stworzyć sobie układ równań. Czyli bierzemy pod uwagę równanie prostej K, czyli tej, którą mamy tutaj, i wzór to będzie y równa się dwa x plus dwa. Zapiszmy. Oraz równanie tej prostej, którą już tutaj wyznaczyliśmy, czyli y równa się minus jedna druga x plus dwa. Czyli y równa się minus jedna druga x plus dwa. Jeżeli takie równanie rozwiążemy, no to rozwiązaniem tego układu równań będzie jakiś x, y, czyli współrzędne tego punktu D, którego poszukujemy. Czyli ja sobie na przykład to równanie pomnożę przez cztery, to będę miała liczby przeciwne przy x-ach. Zatem y to będzie dwa x plus dwa, a tutaj mamy cztery y równa się minus dwa x dodać osiem. Dodajemy równania stronami, czyli y plus pięć y plus cztery y to pięć y. Tutaj mamy zero, dwa plus osiem to dziesięć. Obie strony dzielimy przez pięć, czyli y jest równy dwa. Mamy y, wybiorę sobie to równanie, pod y podstawię dwójkę i wyznaczę x. Zatem dwa równa się dwa x plus dwa, czyli minus dwa x równa się dwa odjąć dwa, czyli zero. Obie strony dzielę przez minus dwa, czyli x wynosi zero. Zatem rozwiązaniem tego układu równań jest punkt o współrzędnych zero, dwa i to właśnie będzie ten punkt, których, którego współrzędnych szukamy, bo to będzie punkt D. Mamy go na przecięciu prostej K oraz prostej o tym wzorze, który tutaj sobie wyznaczyliśmy. Spójrzmy teraz na podpunkt B, także zacznijmy od narysowania wykresów, czyli tutaj pierwszy, pierwszy punkt będzie miał współrzędne zero, minus siedem. Jeszcze może podstawmy sobie minus jedynkę w miejsce x, czyli minus dwa razy minus jeden to będzie dwa, odjąć siedem minus pięć, czyli mamy zero, dwa, cztery, sześć minus siedem oraz minus jeden minus pięć, czyli dwa, cztery minus pięć. No i kilka kolejnych punktów na tej samej zasadzie, tak? Czyli jedną jednostkę w prawo, dwie do góry.
Tak będzie dużo szybciej niż wyliczanie po kolei punktów. No dobra, może tyle wystarczy. Połączmy i to będzie wykres pierwszej funkcji. Podpiszmy, mamy literkę K. Tak samo tutaj mamy punkt o współrzędnych zero, minus trzy, czyli zero, minus trzy tutaj. No i na przykład podstawmy sobie jeszcze dwójkę. dwa razy dwa to cztery, cztery odjąć trzy to jeden, czyli mamy punkt dwa, jeden. No to kolejne, czyli dwie jednostki w prawo i cztery do góry, dwie jednostki w prawo, cztery do góry, w prawo i cztery do góry tutaj. No i może tutaj niżej, czyli będą dwie jednostki w lewo, wówczas cztery jednostki do dołu. No i dzięki temu już punkt przecięcia tych dwóch prostych będzie. No i to będzie prosta L. Mamy jeszcze prostą M, czyli w miejsce x zero, czyli mamy punkt zero, trzy i podstawmy dwójkę, czyli jeden plus trzy to będzie cztery. Mamy punkt zero, trzy tutaj oraz dwa i dwa, cztery. No i jeszcze kilka kolejnych punktów, czyli tu mamy punkt przecięcia i w tą stronę, czyli jeden punkt i kolejny w tym miejscu. No to możemy już ten trójkąt sobie wyznaczyć. W ten sposób narysowaliśmy wykres prostej M. Może teraz innym kolorem zaznaczmy ten trójkąt, żeby wszystko lepiej widzieć. Czyli to będzie ten trójkąt, który nas interesuje i mamy odczytać współrzędne wierzchołków tego trójkąta, czyli tu mamy wierzchołek A, mamy punkt o współrzędnych minus jeden, minus pięć. Tutaj mamy punkt B o współrzędnych cztery, pięć. No i mamy punkt C o współrzędnych minus cztery, jeden. No i mamy trzy punkty, trzy wierzchołki. No to jeszcze nam pozostała druga część zadania, czyli mamy wyznaczyć współrzędne spodka wysokości, która jest opuszczona z wierzchołka kąta prostego, czyli jak widać na kąt prosty na pewno będzie znajdował się tutaj. Czyli narysujmy wysokość, która nas będzie interesowała. Tak się postarajmy, żeby tak plus minus ona spadała nam tutaj pod kątem prostym. No i szukamy współrzędnych tego punktu, czyli punktu D. No to w jaki sposób możemy to sobie wyznaczyć? Zauważcie, że ta prosta, no bo oczywiście no, ta prosta, która zawiera w sobie wysokość, no może być przedłużona w ten sposób, że ta prosta jest prostopadła do prostej L. Tak, tu mam prostą L i ta prosta jest do niej prostopadła, a dwie proste są prostopadłe wówczas, gdy iloczyn ich współczynników kierunkowych wynosi minus jeden.
Zatem, jeżeli spojrzymy na równanie prostej L, to współczynnik kierunkowy tej prostej jest równy dwa, no bo tak wygląda wzór na postać kierunkową funkcji liniowej, czyli a to będzie ta liczba przy x. Zatem, jeżeli w miejsce a tutaj podstawimy sobie dwójkę, no to wyznaczymy współczynnik kierunkowy tej prostej, która będzie do niej prostopadła. Zatem a dwa to będzie minus jedna druga. Tak, tutaj należało sobie obie strony podzielić przez dwa. Czyli teraz równanie tej prostej wygląda w ten sposób, że mamy minus jedną drugą x dodać b, no i b musimy policzyć. Czyli przydałby nam się jeszcze jakiś punkt, który do tej prostej należy. No tego punktu nie wykorzystamy, ponieważ nie znamy jego współrzędnych. Ale zobaczcie, że ta prosta przechodzi przez punkt C, a współrzędne punktu C znamy, to będzie x, to będzie y, podstawiamy do wzoru. Czyli pod y jedynkę, minus jedna druga razy minus cztery to dwa, dodać b, czyli b wynosi minus jeden. Zatem wzór na tą prostą to y równa się minus jedna druga x dodać minus jeden, czyli odjąć jeden. No dobra, no to mamy już równanie tej prostej, a my chcemy znaleźć współrzędne punktu D. No to zauważcie, że punkt D leży na przecięciu się dwóch prostych, czyli prostej L oraz tej prostej, której równanie już wyznaczyliśmy. Czyli bierzemy to sobie w układ równań, więc zapiszemy tą pierwszą prostą, której równanie wyznaczyliśmy, oraz tej drugiej prostej, do niej prostopadłej, czyli o równaniu y równa się dwa x odjąć trzy. I teraz, jeżeli rozwiążemy taki układ równań, to otrzymamy x oraz y i to będą współrzędne punktu D, czyli tego punktu, którego poszukujemy. Czyli ja pomnożę sobie pierwsze równanie przez cztery, to przy x będę miała wyrazy, będę miała liczby przeciwne. Czyli tak, cztery y równa się minus dwa x odjąć cztery. Drugie równanie przepiszę i dodajemy równania stronami, czyli mamy tak pięć y minus dwa x plus dwa x to będzie zero, minus cztery odjąć trzy to minus siedem, czyli y to minus siedem piątych, czyli mamy minus jedną całą i dwie piąte. Natomiast jeżeli chodzi o x, no to ja wybiorę sobie to równanie, pod y podstawię to minus siedem piątych, równa się dwa x odjąć trzy, no i wyznaczymy x, czyli minus dwa x równa się minus No i teraz zamienimy sobie trójkę na ułamek o mianowniku pięć, czyli minus piętnaście piątych, no bo piętnaście podzielić przez pięć to da nam trójkę, dodać siedem piątych, czyli minus dwa iks, minus piętnaście plus siedem to minus osiem piątych. Dzielimy obie strony najpierw może przez minus jeden, czyli x, dwa iks to będzie osiem piątych. Następnie dzielimy przez dwa, czyli mnożymy przez jedną drugą, czyli x to osiem piątych razy jedna druga. Skracamy przez dwa i otrzymamy cztery piąte. Mamy x, mamy y, czyli zapiszmy współrzędne. Mamy cztery piąte oraz minus jeden i dwie piąte i to są współrzędne punktu przecięcia się tych dwóch prostych, czyli tej oraz tej, czyli współrzędne punktu D. Oczywiście to był tylko rysunek poglądowy, bo my nie wiedzieliśmy, czy ta wysokość spada w tym miejscu, czy troszkę wyżej, czy troszkę niżej. Więc teraz zobaczmy, czy będzie nam się to zgadzało. Przepisałam sobie tutaj wyznaczone współrzędne punktu D, czyli teraz tak, modyfikujemy troszkę rysunek. Punkt cztery piąte i minus jeden i dwie piąte, no powiedzmy będzie gdzieś tutaj. No czyli to oznacza, że tak będzie ta wysokość nam spadała. Tutaj będzie znajdował się kąt prosty, a tu mamy punkt D.